Szybka porcja porad włosowych dla mężczyzn. Dbanie o włosy to nie jest wstyd, byku. Lepiej na pięć minut zarzucić odżywkę, niż mieć suche i spuszczone włosy. Nie myj włosów gorącą wodą. Użyj letniej, to im wyjdzie na dobre. Uwaga, ważna różnica. Szampon nie myje twoich włosów, tylko myje twoją skórę głowy. Do zadbania o włosy jest odżywka. Następnie chcesz mieć objętość, żeby włosy były uniesione u nasady, a nie leżały tak nudno na głowie? W takim razie wysusz swoje włosy ku górze na szczotce przy użyciu suszarki. Masz jakiś problem z włosami, przetłuszczanie, swędzenie, łupież, zaczerwienienie, cokolwiek? Pamiętaj, że da się to wszystko wyeliminować, tylko zrób mniejszy, większy research. Jak dobrze podejdziesz do tematu, to do wakacji nie będziesz miał problemu. A jeżeli chcesz ogarnąć swoje włosy, to mnie zaobserwuj. Nagrałem już ponad trzysta TikToków o włosach, także puf. Fryzury nie dobieraj tylko do kształtu twarzy, bo to zależy też od tego, jaki prowadzisz tryb życia, ile masz czasu na układanie, jak dużo masz sportu, jaki masz typ włosa, także wiele zależy od tego, jaka fryzura będzie dla Ciebie dobra. A jak wycierasz swoje włosy ręcznikiem, to nie rób tego tak hardkorowo, bo mokry włos jest podatny na tarcie, byku. Oczywiste to jest chyba. Dlatego delikatniej wycieraj swoje włosy, to nie są wyścigi. Szampon dla mężczyzn czy dla kobiet? Te dla mężczyzn często mają dobry design, tak? Ciemne opakowanie, my tego chcemy, do tego dobry zapach. Ale producenci niestety często leją na nas i dają najgorsze gówno do środka, dlatego czasem lepiej jest wziąć coś od swojej partnerki czy mamy. Jeśli jest dobry skład, śmiało działaj z tym dla mężczyzn, ale nie ma problemu, żebyś użył też tego dla kobiet. A jeśli chcesz układać messy fryzurki, w których mega dużo się dzieje, to po to stworzyłem tego skurczybyka, bardzo męski design, pachnie, jakbyś sprzedał duszę diabłu i robi mega bałagan na głowie. Wrzucasz go przed suszeniem na włosy, a później zachwycasz się, jaką masz nad nimi kontrolę.